Są bóle, których nie można wypowiedzieć, nie można ich nazwać. One po prostu cicho wracają do wnętrza, niczym rzeka, która cicho niszczy duszę. Dorastamy nie tylko z lekcjami, ale i z ranami. Nikt nie jest wolny od bólu, ale nie każdy wie, jak go słuchać. Carl Jung powiedział kiedyś, nie stajemy się oświeceni poprzez wyobrażanie sobie obrazów światła, lecz poprzez uświadomienie sobie ciemności. Ból w oczach Junga nie jest błędem, którego należy się pozbyć, ale świętym powołaniem, zaproszeniem do podjęcia podróży wewnętrznego rozwoju. Nie przychodzi po to, by nas obalić, ale by przybliżyć nas do naszego prawdziwego ja. Ja, które nigdy nie zostało uszkodzone, lecz zostało zapomniane pośród zakurzonych warstw życia. Często zadajemy sobie pytanie, dlaczego mnie tak bardzo boli? Ale prawdziwe pytanie powinno brzmieć, co ten ból próbuje mi powiedzieć? Ponieważ za każdym smutkiem, każdym rozczarowaniem, każdą pozornie nie do zniesienia emocją kryje się zawsze głębokie przesłanie. Być może jest to wezwanie do powrotu do części siebie, która została odrzucona. Może to przypomnienie, że tak długo żyliśmy w starych schematach, że nasze dusze nie mogą oddychać. Albo po prostu jest to sygnał, że musimy się zatrzymać i zacząć patrzeć w głąb siebie. Ból nie jest wrogiem, to tylko posłaniec. Ktoś puka do drzwi w środku nocy, niosąc pochodnie świadomości, prowadząc nas w głąb najciemniejszej piwnicy naszych dusz, gdzie ukrywamy rzeczy, z którymi nigdy nie odważyliśmy się zmierzyć. I tylko wtedy, gdy jesteśmy wystarczająco odważni, by otworzyć drzwi, zaprosić ból do środka, usiąść i posłuchać go bez uprzedzeń. Wtedy pierwsze światło może się przesączyć. Podróż przez ból nie zaczyna się od ucieczki, ale od akceptacji. Wszystko zaczyna się nie od działania, lecz od obecności. Ale nie kończy się na zwycięstwie, a na pojednaniu z samym sobą. Często myślimy, że cierpimy z powodu jakiegoś wydarzenia, okrutnego słowa, czyjegoś odejścia, druzgocącej porażki lub zniszczonego marzenia. Jednak według Carla Junga prawdziwy ból nie wynika z samych zdarzeń, lecz z naszej reakcji na nie. Cierpimy, bo nie chcemy przyznać, że to się wydarzyło. Zmagamy się z przeszłością, stawiamy opór teraźniejszości i kurczowo trzymamy się wyidealizowanej wersji życia, która już nie istnieje. Z tego zaprzeczenia rodzi się cierpienie.
Opór może przybierać różne formy, od zaprzeczania, unikania, tłumienia emocji po przekonywanie samego siebie, że jesteśmy w porządku, choć w głębi duszy tak nie jest. Nie chcemy zaakceptować, że zostaliśmy zranieni, że osoba, którą kochamy, się zmieniła, że pewne drzwi zamknęły się na zawsze. Walczymy z nurtem rzeczywistości, próbując trzymać się przeszłości, jakby życie było czymś, co można kontrolować za pomocą rozumu. Ale prawda jest taka, to nie życie sprawia, że cierpimy, to nasze daremne próby, żeby je zmienić. Jung dobrze to rozumiał, gdy pisał: nic nie wywiera tak silnego wpływu psychologicznego na nasze otoczenie, a zwłaszcza na nasze dzieci, jak nieuzdrowione życie naszych rodziców. Tę metaforę można rozszerzyć jeszcze bardziej. Dusza, która nie akceptuje siebie, serce, które zawsze buntuje się przeciwko temu, co jest, będzie siać pokłady cierpienia nie tylko u siebie, ale i u otaczającego ją świata. Akceptacja nie oznacza poddania się, ale głęboką formę mądrości. Kiedy przestajemy stawiać opór, zaczynamy postrzegać rzeczywistość taką, jaka jest, niezakłóconą oczekiwaniami i niezakłóconą strachem. Wtedy nie jesteśmy już ofiarami okoliczności, ale raczej świadomymi obserwatorami, ludźmi, którzy potrafią zrozumieć, to jest to, co się dzieje. I mogę być tutaj z tym, bez konieczności ucieczki. Nie możemy uciec od bólu, odwracając się od niego. Tylko stawiając czoła burzy, spokojnie i uważnie, możemy znaleźć prawdziwy spokój. A czasem wystarczy chwila akceptacji, by rozwiązać węzeł, który przez tak długi czas wiązał nasze serca. Ból nie chce zniknąć. Chce po prostu być usłyszane. A gdy przestaniemy się opierać, ból nie będzie już wrogiem, lecz przewodnikiem, który pozwoli nam powrócić do siebie. Sądzimy, że to, co wydarzyło się w przeszłości, również przeminie. Jednak Carl Jung wskazał na coś głębokiego. Dopóki nie uczynisz tego, co nieświadome, świadomym, będzie ono kontrolowało twoje życie, a ty będziesz to nazywał przeznaczeniem. W podświadomości każdego człowieka kryją się historie, które nigdy nie zostały w pełni opowiedziane. Rany z dzieciństwa, uczucia odrzucenia, upomnienia, które słyszeliśmy i które zatwardziły nasze serca, wciąż żyją cicho pod skorupą, którą nazywamy dzisiejszym mną.
A podświadomość na swój tajemniczy i wierny sposób wciąż powtarza te wzorce, jakby chciała zostać usłyszana. Nadal kochamy niewłaściwą osobę i zostajemy zranieni tak samo jak ostatnim razem. Ciągle czujemy, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, nie jesteśmy wystarczająco piękni, nie jesteśmy wystarczająco wartościowi, mimo że inni patrzą na nas z podziwem. Odrzucamy szansę na szczęście, ponieważ w głębi duszy uważamy, że na nie nie zasługujemy. Pętle wciąż się powtarzają, nie dlatego, że jesteśmy głupi czy słabi, ale dlatego, że podświadomość kontroluje grę w ciemności. Nie rozróżnia dobra od zła, po prostu pozostaje lojalny wobec tego, co znane. Mimo że jest to znajome, jest to bolesne. Jung zrozumiał, że aby wyrwać się z tych cyklów, musimy wprowadzić światło świadomości w ciemność. Potrzeba odwagi, aby zapytać, dlaczego tak reaguję? Co powtarzam? I jakie obawy skrycie kierują moimi decyzjami? Tylko odważając się stawić czoła temu problemowi, możemy zacząć pisać historię naszego życia na nowo, świadomie, nie dając się już ponieść duchom przeszłości. Trzeci ego, cichy złoczyńca ego, nie jest otwartym potworem. Jest świetnym aktorem, utalentowanym, subtelnym i przekonującym. Szepcze nam w głowie: musisz być lepszy od innych. Musisz coś udowodnić. Nie możesz ponieść porażki. Musisz wszystko kontrolować, żeby nie zrobić sobie krzywdy. I my w to ślepo wierzymy. Carl Jung opisał ego jako maskę, osobowość, którą nosimy, aby zyskać akceptację społeczeństwa. Ale im dłużej żyjemy w tej masce, tym bardziej oddalamy się od swojej prawdziwej natury. Ego sprawia, że przywiązujemy się do roli osoby doskonałej, silnej, osoby, która wszystko wie, osoby, która nigdy nie jest słaba. Ale za światłami sceny kryje się dusza zmęczona ciągłym udawaniem, żeby być kochaną. Najstraszniejsze jest to, że ego nie nienawidzi cierpienia. Ono się nim żywi. Za każdym razem, gdy reagujemy dramatycznie, za każdym razem, gdy czujemy się obrażeni, zranieni, zagrożeni, ego odrobinę rośnie. Wzmacnia naszą tożsamość emocjonalnymi fragmentami, sprawiając, że wierzymy, to ja jestem zraniony, to ja jestem zły, to ja jestem zdradzony.
I tak wciąż tkwimy w tych opowieściach. Wyzwolenie nie następuje poprzez pokonanie ego, ale poprzez dostrzeżenie go, rozpoznanie i niepozwalanie, aby nami rządziło. Kiedykolwiek ego szepcze, musisz się wykazać, zatrzymaj się i zapytaj, naprawdę? Czy naprawdę tego potrzebuję? Czy to tylko echo starych lęków? Kiedy uświadomimy sobie, że ego nie jest naszą prawdziwą naturą, a jedynie skorupą, mechanizmem obronnym, zaczynamy wymykać się spod jego kontroli. A gdy ego się wycofuje, otwiera się głęboka przestrzeń, gdzie dusza może oddychać, być sobą, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Ucieczka od ego nie polega na utracie siebie, polega na odnalezieniu siebie na nowo, pod kurzem oczekiwań, lęków i starych historii. I być może to był pierwszy moment wolności. Często dorastamy w świecie, który uczy nas unikać emocji, zwłaszcza tych nieprzyjemnych. Od dzieciństwa słyszymy: przestań płakać, bądź silny, nie myśl negatywnie. Uczymy się więc, jak się przygotować, powstrzymać łzy, stłumić smutek, ignorować gniew i udawać, że ból nie istnieje. Carl Jung wskazał jednak na ważną prawdę. Nie możemy uciec od niczego, dopóki tego najpierw nie poczujemy. Ból nie znika, jeśli go ignorujemy. Nie znika, gdy udajemy, że jesteśmy silni. I odwrotnie, gdy zaprzeczamy bólowi, ten powraca w inny sposób, bardziej podstępny, głębszy i często w nieoczekiwanych formach, jako nagłe napady lęku, niewyjaśniona pustka, wybuchy gniewu lub nienazwany smutek. Leczenie zaczyna się wtedy, gdy pozwolimy sobie usiąść ze swoim bólem, tak jakbyśmy siedli ze starym przyjacielem, kimś, kogo unikaliśmy z obawy przed ponownym zranieniem. Analiza nie jest wymagana. Nie potrzeba żadnego powodu. Poczuj to. Gule w gardle, stłumione szlochy, ściśnięte serce i uczucie rozpadu od środka. Nie próbuj racjonalizować. Nie oceniaj siebie jako słabego lub negatywnego. Po prostu wsłuchaj się w ból, jakby szeptał coś bardzo ważnego. Coś, czego nie próbowaliśmy usłyszeć przez cały czas. Odczuwanie bólu nie czyni nas słabymi, lecz ludźmi. To akt głębokiej odwagi, gdyż wymaga od nas pełnej obecności w tej niewygodnej chwili, bez uciekania, bez znieczulenia, bez wypełniania jej fałszywą radością.
A gdy jesteśmy wystarczająco obecni w obliczu naszego bólu, dzieje się coś dziwnego. Ból zaczyna się topić. Żaden ból nie jest pozbawiony znaczenia, dopóki nie odrzucimy chęci wyciągnięcia z niego wniosków. Carl Jung powiedział kiedyś: nie jestem tym, co mi się przydarzyło, jestem tym, kim postanowiłem się stać. A na styku cierpienia i wyboru cierpienie zaczyna się przekształcać. Z ciężarów w wewnętrzny ogień, z blizny w światło dla innych. Cierpienie zostało rozwiązane. Nie towarzyszyła mu łagodna kołysanka, lecz krzyk w ciemnościach nocy. Ale uczy nas też najgłębszych lekcji o miłości, ograniczeniach, odpuszczaniu i współczuciu. Kiedy spojrzymy na nasze rany wprost, nie tylko z bólem, ale z otwartym sercem, zaczniemy dostrzegać głębsze ich warstwy. Dlaczego tak bardzo cierpimy? Dlaczego reagujemy w taki, a nie inny sposób? I co w nas samych należy odczytać? Bólu nie należy ukrywać, lecz wyolbrzymiać, traktować jako część naszej historii przetrwania. Kiedy przestajemy próbować uciekać, zaczynamy rozumieć, że każda przerwa jest okazją do odrodzenia. Każdy zmysł węchu jest bramą do nas samych, gdzie uczymy się, jak stawić czoła nie zewnętrznej sile, ale mądrości wykutej w ogniu. Mądrość rodzi się z bólu, nie ze smutku. Jest skromny, cichy i bogaty w ukryte bezpieczeństwo. To ten rodzaj zrozumienia, którego nie można uzyskać z książek ani porad, można go uzyskać jedynie poprzez przechodzenie przez własną ciemność i dążenie do światła. Kiedy ból się zmienia, nie postrzegamy już siebie jako ofiar. Stajemy się opowiadaczami historii, ludźmi, którzy potrafią przekształcić najbardziej bolesne rozdziały w symbole uzdrowienia. Dzięki tej przemianie życie przestaje być ciągiem cierpienia, a staje się podróżą głębokiej nauki, w której zadajemy sobie pytanie nie dlaczego to mnie spotyka, ale jak mogę się dzięki temu rozwinąć. Odczuwanie bólu w pełni jest pierwszym aktem prawdziwej miłości do samego siebie. To nasz sposób na powiedzenie sobie: zasługuję na to, by mnie wysłuchano, nawet gdy odczuwam ból. I z tego miejsca akceptacji rozpoczyna się proces uzdrawiania. Naturalnie, bez wymuszenia, bez pośpiechu, jak kwiat rozkwitający powoli w ciszy. Kiedy zmagasz się z bólem, nie ma nic trudniejszego niż powiedzenie: to też minie.
Ból ogarnia nas niczym burza, gęsta mgła otula nas, uniemożliwiając dostrzeżenie wyjścia. Ale Carl Jung przypomina nam, nic nie trwa wiecznie, jeśli pozwolisz temu przeminąć. Wszystkie emocje, łącznie z bólem, są tymczasowe. Nie jesteśmy swoją prawdziwą naturą. Jesteśmy tylko falami i wiatrami, które przepływają przez ocean świadomości. Czasami to nie nasza siła sprawia, że tak długo trzymamy się czegoś, ale to, że zbyt mocno się czegoś trzymamy albo próbujemy puścić. Ból staje się trwały tylko wtedy, gdy się z nim utożsamiamy, gdy mówimy „jestem niegodny miłości”, zamiast „czuję się samotny”. Kolejna mała, delikatna rzecz, która ma moc zmienić całe doświadczenie. Kiedy przestajemy przywiązywać się do bólu jako do tożsamości, otwieramy przestrzeń, w której może on przeminąć. Podobnie jak rzeka, emocje muszą zostać usunięte. Gdy zatrzymamy ten proces, zamieni się on w osad. Kiedy się tego pozbędziemy, stanie się to częścią rytmu życia. Wyobraź sobie, że stoisz w deszczu. Nie możesz rozkazać, żeby padało bez przerwy, ale możesz wyciągnąć ramiona, poczuć wilgoć na skórze i wiedzieć, że w końcu przestanie. Tylko mnie to obchodzi. Kiedy się zatrzymamy, weźmiemy głęboki oddech i pozwolimy cierpieniu przejść przez nas bez oporu. Ono ustąpi samo. Nie dlatego, że jesteśmy silniejsi, ale dlatego, że nauczyliśmy się opierać naturalnemu nurtowi życia. Chodzi o to, aby zrozumieć, że nawet gdy serce jest pęknięte, przez tę szczelinę światło wciąż może się przedostać. A gdy mamy odwagę pozostać z bólem jako obserwator, nie swędząc, nie reagując, będziemy świadkami cudu. On przemija, jak wszystko inne w życiu. Pozwól więc życiu żyć przez ciebie. Zarówno radości, jak i smutki, rozbicia pomiędzy chwilami ratunku. Bo ostatecznie nie jesteś falą, jesteś oceanem, a ból jest tylko chwilowym ruchem w ogromie ciebie samego. W końcu, gdy już przezwyciężymy ból, nie uciekając od niego, ale cicho przez niego idąc, jak samotny pielgrzym na wyboistej drodze, nagle uświadomimy sobie, że ból nigdy nie był naszym wrogiem. On jest listonoszem. Posłaniec ze świata wewnętrznego, niosący przesłanie, które przegapiliśmy, ignorowaliśmy lub odrzucaliśmy przez lata.
Carl Jung powiedział kiedyś: nie stajesz się oświecony, wyobrażając sobie światło. Stajesz się oświecony, postrzegając ciemność. A w chwili, gdy odważymy się otworzyć na ból, wkraczamy w głęboki proces, w którym światło zaczyna rodzić się nie na zewnątrz, ale z głębi nas. Ból nie odbiera nam światła, sprawia tylko, że zapominamy, że ono zawsze było. W chwilach cierpienia świat zdaje się walić, ale w głębi emocji, gdzie nie ma już niczego, czego można by się uchwycić, pojawia się mały promyk światła. Światło przebudzenia. Ani doskonałe, ani świetne. Ale było na tyle ciepło, że nie musieliśmy wychodzić z domu. Wystarczająco silny, by nas poprowadzić z powrotem. Ponieważ światło nie pojawi się, gdy ból się skończy. Objawia się bólem, gdy przestajemy się opierać. Kiedy odpuścimy potrzebę kontrolowania i pozwolimy sobie być sobą, kruchymi, wrażliwymi, niedoskonałymi, ale autentycznymi. To był moment jasności. Nie przychodzi już z zewnątrz, z pocieszenia czy obietnic, ale z odwagi, którą dajemy sobie sami. Odwaga, by zostać, by patrzeć głęboko, by się uleczyć. Wtedy przeszłość nie będzie już osądem. Ból nie jest już łańcuchem. Każde doświadczenie, zarówno gorzkie, jak i słodkie, staje się świadectwem dojrzałości. Rozumiemy, że siła człowieka nie polega na unikaniu cierpienia, ale na umiejętności ucieczki przed nim z otwartym sercem, otwartym umysłem oraz łagodną, ale silną wolą. A potem pojawiło się światło. Nie tak jasne jak olśniewający świt, ale tak ciche jak mały płomień pośród nocy. Ale to jest jedyne światło, którego nie można nam odebrać. Światło, które pochodzi z naszej własnej ciemności, z czasów, gdy się nie poddajemy, choć mamy ku temu wszelkie powody. To światło pokaże drogę. Nie tylko dla siebie, ale także dla tych, którzy wciąż toną w bólu. Ostatecznie uzdrowienie nie jest celem końcowym, lecz sposobem życia. Problemem jest to, jak postrzegamy ranę, nie jako porażkę, ale jako początek. Tam, gdzie rozbłyska pierwsze światło, miękkie, łagodne, ale głębokie i trwałe. A gdy nauczymy się kochać ból jako świętą część życia, gdy przestaniemy próbować go odpychać, ale nauczymy się go słuchać, nauczymy się z nim żyć, nie będziemy już ofiarami. Jestem tym, który się odrodził z popiołów tego, co wydawało się złamane.
Ból nie jest tym, co cię zabija. To tutaj zaczynasz stawać się sobą. Głębiej, bardziej autentycznie i wyraźniej niż kiedykolwiek wcześniej. Po wszystkich warstwach emocji, długich, nieprzespanych nocach i pozornie niekończących się dniach cierpienia, zaczynamy rozumieć. Ból nie jest celem, ale bramą. Portal do wnętrza siebie, gdzie prawdziwe światło nie pochodzi z zewnątrz, ale z przebudzenia duszy. Są takie bóle, których nie da się nazwać, można je jedynie odczuć, pozostawiając ciężką ciszę w sercu. Myślałam, że jeśli będę wystarczająco silna, to już nic nie będę czuć. Ale przecież właśnie te uczucia, które próbujemy negować, są dowodem na to, że wciąż żyjemy. Nadal czuję. Nadal jest nadzieja. Carl Jung nie mówił o tym, jak uniknąć cierpienia. Opowiada, jak przez to przejść, wykorzystać to i uczynić częścią swojej duchowej podróży ewolucyjnej. Ponieważ cierpienie, jeśli jesteśmy na tyle odważni, by spojrzeć na nie wprost, jest wezwaniem ducha. To znak, że nadszedł czas, by się zatrzymać, zwrócić się do wewnątrz i wsłuchać w niewypowiedziane słowa wewnątrz nas.